Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał, teraz Pezet, feat Mata, Kaz Bałagane, Plan B, Prod Franco, Prod Pedro i Frenkie G tak naprawdę. Widzowie, 17 w momencie nagrywania, wy to widzicie prawdopodobnie w okolicach godziny 18, wpadło to chyba około 12-13 na YouTube, widzowie, ale jestem w miarę szybko, nie najszybciej, troszeczkę rzeczy miałem dzisiaj do załatwienia. Jest to ostatni odcinek dzisiaj na kanale, bo Undercheck będzie jutro, nie zdążę wszystkiego dzisiaj nagrać, wszystkiego zrenderować, wszystkiego zmontować, bo szykuje się bardzo po prostu długi odcinek z uwagi na natężenie premier undergroundowo, rapowo, muzycznych. Trzy pokolenia tak naprawdę warszawskiej muzy, jest Mata, jest Kaz Bałagane, jest Pezet na tym, Pezet, czyli przedstawiciel tego najstarszego, Kaz Bałagane, tego środkowego i Mata, czyli tak naprawdę warszawski, no nie powiem, znaczy warszawski generalnie przedstawiciel młodej, nowej tak naprawdę szkoły, tak? Można, wydaje mi się, tak ładnie tutaj to ująć i powiedzieć. Oczywiście widzę, zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jesteście nowi albo jak jeszcze tego nie robicie, bo lecimy po 100 koła do końca roku. I wjeżdżamy w to, widzowie, plan B, Pezet, Mata, Kaz Bałagane. Zawsze jest dobrze mieć jakiś plan B, widzowie, w życiu, pamiętajcie o tym. No i co? Lecimy z tym, tak? Mam nadzieję, że to nie będzie numer o tej tabletce plan B, którą musiała zażyć Monika, z którą widziałem się w ostatnim tygodniu, tak? Mam nadzieję, że to nie będzie o tym, mam nadzieję, że to będzie o planie B. Wiecie, o co chodzi, plan B na eście, tak? Let's go. Albo o tym raperze.
Ty miałeś wszystkie noce dla mnie, gdy były wszystkie oczy na mnie wtedy. A jak byłem na dnie, to szukałem głębi. Czasem zanim spadniesz, no to czujesz, jakbyś latał. Więc ci wtedy z nieba spadłem, ale trochę tak jak szatan. Więc dziś wychodzisz więcej, nosisz mniej.
Ej. Trochę za głośno chyba mam to, wydaje mi się, troszeczkę. <laughs> Ja sobie lubię dać palnik, nie? Muzykę, ale wydaje mi się, że troszeczkę jest to za głośno, nie? Że aż przester przechodzi, o, jest git.
Rzadziej odbierasz, częściej się rozbierasz. Kiedy wschodzi dzień, to dopiero wracasz. Głowę odwraca w nocy Bóg. Miasto ma kaca, ciężko jest wybrać z tylu dróg. Tu można zostać albo wracać, każdy uciec chce. Życie przytłacza, każdy rację ma jak
Każdy uciec chce. Białas kiedyś podejmował ten temat w Śnie o Warszawie, tak? Pamiętam. Nie, Śnie w Warszawie, Sen o Warszawie to był ten. No, ta taka stara, stara oldschoolowa piosenka, nie? Oldschoolowa, by the way. No po prostu stara, klasyczna piosenka, tak? W Śnie w Warszawie było o tym, że każdy chce stąd wyjechać, jak już przyjedziesz raz, to chcesz od razu stąd uciec, chcesz od razu stąd wyjechać. Była taka gadka, pamiętam z tamtego numeru, no. Ciekawe, czemu tak jest. Czy serio ta Warszawa jest taka zła, bro? Bo w tej Warszawie to jest tyle legend, że ja już nie wiem, co jest prawdą, a co nie.
dróg. Tu można zostać albo wracać, każdy uciec chce. Życie przytłacza, każdy rację ma jak z WTC. Ja 9-11 wolałem
Każdy ma rację jak z WTC, bez kitu, nie? Ile ludzi, tyle opinii. I takie teorie, jakie słyszałem na ten temat i w ogóle wszystkiego innego, to jest crazy, nie? Ale pewnie każdy ma trochę w tym swojej racji, nie? Nigdy nie będziemy wiedzieć, bo my jesteśmy tylko pionkami, rel.
uciec chce. Życie przytłacza, każdy rację ma jak z WTC. Ja 9-11 wolałem mieć na masce. I wciskam gaz tak mocno, jakbym uciec chciał na zawsze. Gaz, lewy pas.
Fajny jest ten 9.11, nie? Że 9.11 na masce i 9.11 też nawiązując do poprzedniego wersu, spoko wers. No fajne, na razie takie cozy, nie? Hip-hopowy shit.
I wciskam gaz tak mocno, jakbym uciec chciał na zawsze. Gaz, lewy pas.
Biorę hajs.
Mocny gaz! <laughs> Sorry, nie, sorry. Boże, ten mem jest taki świeży, stary, że nie jestem w stanie go wyrzucić z głowy. No Didi.
No jakbym uciec chciał na zawsze. Gaz, lewy pas, biorę hajs i biorę coś na wynos. Ty masz lewy paszport i hajs. Tu nigdy nas nie było. Ona chciała mnie, potem nie, bo nie miałem planu B. Jak spadałem, to nie spadłem i się nauczyłem.
Uuu. To fajne, ej, to fajne te takie przejście.
Chciała mnie, potem nie, bo nie miałem planu B. Jak spadałem, to nie spadłem i się nauczyłem latać. Nie, nie ma mnie, tam gdzie byłem nie ma mnie. Jak masz w jedną stronę bilet, to nie wracasz. Ona chciała mnie, potem nie, bo nie miałem planu B. Jak spadałem, to nie spadłem i się nauczyłem latać. Nie, nie ma mnie.
Ej, fajne to, jakby na początku miałem takie mieszane uczucia z tą teraz taką zmianą flow, zmianą stary, no nie zmianą akompaniamentu, ale zmianą brzmienia, zmianą stary, zmianą lotu, a no fajnie to wypada, fajnie to wypada.
Tam gdzie byłem nie ma mnie. Jak masz w jedną stronę bilet, to nie wracasz.
Znowu mnie pytasz, czy wyjadę, jak przylecą drony. Z tobą do Barcelony, pić na plaży aperole.
Wjeżdża rapowy Mata, nie? Okej, ale Mata z 100 dni po maturze, Boże, ale tęsknię, nie? No świruję, wiem, że dużo jest takich komentarzy i pewnie go to ostro wkurwia. No, mnie też by to pewnie wkurwiało. Ładnie wiało, no tak jak na tango, nie? Jeszcze ten outfit a la tango, teledysk, wszystko mi się z tym skojarzyło.
Gdzie byłem nie ma mnie. Jak masz w jedną stronę bilet, to nie wracasz.
Znowu mnie pytasz, czy wyjadę, jak przylecą drony. Z tobą do Barcelony, pić na plaży aperole. Chyba zostanę jednak, tak jestem popierdolony. Już nieraz celowałem sobie bez powodu.
On jest popierdolony? A nie jest pojebany? Ja zawsze mówię, że jestem pojebany jak Mata, bo ma taką nutkę, wiecie co, to jest taka referencja PL. Czy wy z Warszawy jakby były drony? No i słyszałem, znaczy ogólnie był duży szał, ja w ogóle nie spałem całą noc wtedy. Jestem trochę jestem poschizowanym ziomkiem, nie? I czytam o tych wszystkich rzeczach na Twitterze, na Xie całą noc. I nie przeszłem przez myśl, żeby wyjeżdżać, ale ogólnie no była taka panika wywołana i w sumie czy była podstawna? Wydaje mi się, że była podstawna, no. Ktoś, kto jest odważny i silny, to pewnie powie, że wiesz o co, i że nie, po co kurwa wiesz, po co się boisz i w ogóle, ale wiadomo, że w każdym była cząstka strachu, stary, kiedy to się stało realistycznie, co nie?
Chyba zostanę jednak, tak jestem popierdolony. Już nieraz celowałem sobie bez powodu w głowę. Mój człowiek ma dwa telefony, 2-4 na dobę. Kręcą się biznesy u nas, a nie płyty winylowe. Dajcie klucze mi do miasta, już mam wiolinowe, patolowe. Zanim 18 dawno odhaczone. Maczak,
Już mam nowe patolowe? A patolowe to był numer od Zdechłego Osy, nie? Jesteś taka ładna ostatnio, ja pierdolę. To jest taka piosenka romantyczna, serio, stary, nie? To jest piosenka, którą dedykuję kobiecie. Nie no, tak szczerze, to te patolowe to nie lubię tego numeru. Ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, żeby po prostu przeruchany na każdym możliwym kroku usłyszałeś patolowe, czy kojarzy mi się po prostu z jakąś docelową grupą ludzi, co wydaje mi się, że jest błędem, że tak myślę, jeśli tak myślę. Ale no nie lubię patolowe. Ten numer to bro, bro. Na, to jest...
2-4 na dobę, kręcą się biznesy u nas, a nie płyty winylowe. Dajcie klucze mi do miasta, już mam wiolinowe, patolowe. Zanim 18 dawno odhaczone. Matczak, najmłodszy, co go znasz jak? Idziemy przez krakowskie przedmieście, to mnie prosi twoja matka o zdjęcie, uśmiecha.
Dobrze leci, ej, Mata, stary, Mata rent due, nie? Mata spłaca rachunki tą zwrotką, nie? Wiecie co, tak się mówi po angielsku. Nie, nie ma fajnego tłumaczenia na rent due, ale każdy, kto wie, co to znaczy rent due z angielskiego, ze slangu, ten ogarnie, o co mi chodzi, nie? No nie, jak chcesz rent due, kurwa, przetłumaczyć na polski? Jakby ni chuja nie da się rent due przetłumaczyć. No ale leci rent due, nie?
Znasz jak? Idziemy przez krakowskie przedmieście, to mnie prosi twoja matka o zdjęcie. Uśmiechamy się sztucznie, ale będziemy żyć wiecznie. Pewnie podejrzewałeś, że w tym składzie zrobię refren, ale jeszcze nawet nie jest na to moment. Ty też olej, co by chcieli, żeby
Jo, myślałeś, że w tym składzie zrobię refren, ale jeszcze nie jest na ten moment. No, ej, mocne, mocne, ej, tak szczerze, dojebany wers, dojebany wers, troszeczkę taki, wiesz, odbijający wszystkie pociski, które prawdopodobnie były wycelowane w jego stronę, kiedy, wiesz, o co chodzi, do opinii publicznej, czy tak naprawdę do internetu, do socjali był teaser i zapowiedź, że taki kawałek właśnie powstanie. Pewnie w chuj osób myślało, że zrobi śpiewany refren czy coś takiego, bo nie liczyli na to, że zapierdoli dobrą rapową zwrotkę. No ale ludzie tacy są, więc prove them wrong, kurwa.
w tym składzie zrobię refren, ale jeszcze nawet nie jest na to moment. Ty też olej, co by chcieli, żebyś zrobił i zrób swoje. Nie ruszam się ze szczytu, za długo byłem na dole, a jak wypierdolę się znów, to znów wezmę to, co moje.
Yeah!
Ona chciała mnie.
Dobrze dał, dobrze w chuj dał, dobrze dał w chuj Mata, dobrze. Nie wiem, czy lepiej niż Pezet. Z mojej subiektywnej opinii, widzowie, no ja mówię wam, co myślę zawsze. Ja uważam, że lepiej dał Mata. Wiem, że oldheady mogą mnie zjeść i powiedzieć, że pierdolę kocopoły, nie? Ale jakby I don't care, nie? Taka jest moja opinia, widzowie. Uważam, że Mata dał lepiej, ciekawiej na pewno niż Pezet, bardziej tak żwawo. Nawet to nie jest kwestia, stary, no wiecie, wersy powiedzmy i tu, i tu były, no znaczy ciężko było się spodziewać, że będzie inaczej, ale chodzi o energię, stary, o jakby flow, motion, który dostarczył Mata tutaj, to według mnie, kurwa, no bardziej mi się dzieje jego zwrotka realistycznie.
Za długo byłem na dole, a jak wypierdolę się znów, to znów wezmę to, co moje.
Ona chciała mnie, potem nie, bo nie miałem planu B. Jak spadałem, to nie spadłem i się nauczyłem latać. Nie, nie ma mnie, tam gdzie byłem nie ma mnie. Jak masz w jedną stronę bilet, to nie wracasz. Ona chciała mnie, potem nie, bo nie miałem planu B. Jak spadałem, to nie spadłem.
Zajebiście ten refren wjeżdża, zajebiście ten refren wjeżdża po takim. Ja to wam zawsze mówię, że czasami te refreny nie mają takiej siły przebicia, nie? Że czasami te refreny nie są takie silne, jakby mogły być. Ale jak wjeżdża Mata na zwrotce, taki wiesz, tworzy ten taki powiedzmy chaos, tworzy ten takie zamieszanie na tym numerze, tworzy taki, wiesz, ta jego zwrotka podnosi ten numer, ten numer staje się wzniosłym równolegle i dojeżdża wtedy ten refren, który fajnie to łagodzi, zajebiście to ze sobą współgra według mnie, co nie? Jeszcze co do zwrotki Maty, uważam, że props, bo ja zawsze zwracam na to uwagę, jak są takie hip-hopowe kawałki, takie mocno klasyczne kawałki, że musi być chociaż ta cząstka i kropelka motywacji, która spada na cały numer. I była tam ta kropelka motywacji, nie sparafrazuję wam tego wersu teraz, bo nie do końca go pamiętam, bo ja troszeczkę jestem pojebany jak Mata.
Ale był tam taki wers, wiecie, motywacyjny jeden i fajnie, że coś takiego było, fajnie, że coś takiego ma miejsce, bo no takie kawałki zawsze bardzo mocno cechowały się z tym, żeby dać takiego stary wirtualnego przytulasa, jakkolwiek corny to nie zabrzmi, ale jakieś słowa oparcie, słowa otuchy starej, trochę takie oparcie w tych kawałkach zawsze po prostu było, więc uważam, że to jest spoko opcja i fajnie, że coś takiego też po prostu było rzucone, uważam, nie? Spoko dla, no spoko dla kogoś, kto to docenia, ja takie rzeczy doceniam.
Nauczyłem latać. Nie, nie ma mnie, tam gdzie byłem nie ma mnie. Jak masz w jedną stronę bilet, to nie wracasz.
Po co pokazujesz te ćwiczenia na brzuch? Jak ty robiłaś sobie lipo, a nie trening za dwóch? Na Insta tylko
<laughs> O kim to? Nie wiem o kim to. Ale lipo, ja sobie zrobię lipo. Mój brzuch jest taki chujowy, stary, jak ja miałem kiedyś 120 kilo, spadłem do 70, żeby później mieć 105 i teraz mam 79. Mój brzuch jest kurwa rozpierdolony, mój brzuch nigdy nie będzie dobrze wyglądał przez tą skórę i przez to wszystko. Sam sobie przepierdolę lipo. Może jakiś kurwa barterek, co? Jakaś lipo, weźcie mi kurwa tłuszcz z brzucha? Albo skórę z chuja? <laughs> Nie no, żartuję.
pokazujesz te ćwiczenia na brzuch. Jak ty robiłaś sobie lipo, a nie trening za dwóch. Na Insta tylko solo tripy i do tego seafood. A Kazek to naprawdę lata, ale bardziej jak duch.
<laughs> Na Insta tylko solo tripy, no no. Znam to, znam to, widzowie. <laughs> Dupeczka robi solo tripy i na Instagramie w wyróżnionych relacjach ma wszystkie prawdopodobnie flagi kraju, co ja pierdolę, flagi, wszystkie wyróżnione ma flagi kraju w swoim bio na Instagramie, a okazuje się później, że wiesz, że pracuje <laughs> na pół etatu, że pracuje stary na... <laughs> że stary pracuje na pół etatu, no wiesz, no ja nie judge'uję nikogo, że ktoś gdzieś pracuje. Bardziej mi chodzi o kwestię tego, że coś jest na rzeczy w tamtym momencie, nie? Że ona pracuje tylko po 100 godzin miesięcznie, a na Instagramie wyróżnionych ma wszystkie, wszystkie, wszystkie możliwe kraje świata i najczęściej w tych wszystkich krajach jest po 2 tygodnie, 7 razy w roku, wiesz, o co chodzi, więc widocznie ma nosa do dobrych ofert lotniczych, tak.
Stripy i do tego seafood. A Kazek to naprawdę lata, ale bardziej jak duch. Ja to nie wierzę w tą drogę, która tu stworzyła Jacka. Jak jebnęły dwie wieże, słuchałem płyty Pezeta.
A?
Świsto klika
Yo! Jak jebnęły dwie wieże, to słuchałem płyty Pezeta, też referencja do WTC, nie? To tak jak wcześniej było.
stworzyła Jacka. Jak jebnęły dwie wieże, słuchałem płyty Pezeta. Świsto klika, miałem w szklance MDK. Wita biznes, a gadasz, jakbyś dziada chciał w plecach. Nie mam planu B jak NBA Youngboy. Nie policzę sztuk, co straszyły.
Nie mam planu B jak NBA Youngboy, ale bar, stary. Ale teraz mam dwie rozkminki mam co do tego wersu w głowie. Nie mam planu B jak NBA Youngboy, wiadomka, plan B, znaczy Youngboy jest takim raperem, który jest bardzo bezkompromisowy w tym wszystkim i idzie po swoje, nieważne co by się działo, idzie po trupach itp., nie ma planu B, tak? Że rap to była dla niego jedyna możliwość, też widać jakby po nim, że rap to jest jedyne, dlaczego został stworzony i dlaczego jakby spadł na tą ziemię, nie? Że rap był jego jedynym wyborem, ale wydaje mi się, że drugą, też zwracając uwagę na wersy, które Kazek rzuca, nie mam plan B jak NBA Youngboy. NBA Youngboy jest chyba w moim wieku, chyba ma tam 20 parę lat i ma chyba kurwa 12 albo 13 dzieci, nie?
12 albo 13, no w pizdę dzieci ma, nie? Ogólnie i każdy z inną baby mamą, więc wydaje mi się, że tutaj Plan B jakby referenduje Kaz Bałagane do Plan B jako tabletki, która ma zapobiec temu, że miałby tak dużo kurwa dzieci, nie? Więc no, podwójne znaczenie, ale wydaje mi się, że bardziej prawdopodobne jest to z tabletką. Albo oba.
Dziada chciał w plecach. Nie mam planu B jak NBA Youngboy. Nie policzę sztuk, co straszyły czarną magią. Szukasz biby, żeby trafił się księciu. Tu jest nota aspergerowców, tak jak 1 z 10.
Ona chciała mnie, potem nie, bo nie miałem planu B. Jak spadałem, to nie spadłem i się
Dojebany ten kawałek, ale szczerze, zdecydowanie kawałek typu zapamiętam go bardziej przez wersy, które zapadły mi w pamięci, aniżeli przez brzmienie, więc wydaje mi się, że spełnił swoje zadanie ten kawałek, nie? Brzmieniowo jest spoko, jest fajny brzmieniowo, jest zajebiście, wiesz, hip-hopowy itp. Itd. I taki był też zamysł. Wydaje mi się, że udało mi się spełnić zamysł, który był tak naprawdę założony na kawałek. Jednakże zapamiętam ten kawałek przez pryzmat wersów, co jest dobre, bo większość kawałków, które, wiesz, jakiś tam stary, nie wiem, Gramatik Światło Miasta, większość numerów to ja nie pamiętam z tytułu, a ja nie pamiętam przez to, że bicik fajnie stukał stary i uderzałem nogą w rytmie BPM-ów, tylko zazwyczaj pamiętam te numery przez wersy, które tam padały, więc wydaje mi się, że założenie zostało spełnione, zrobienie hip-hopowego kawałku, w którym zapamiętasz wersy i wersy będą odgrywały to pierwsze skrzypce. To jest zajebiste w tym wszystkim. Tak samo Małpa kilka numerów o czymś. Ja też nie pamiętam numerów, kurwa, i nie zanucę sobie tych numerów, bo brzmiały, tylko zapamiętam sobie wersy, które padały na tym albumie, nie? To jest spoko.
Potem latać. Nie, nie ma mnie, tam gdzie byłem nie ma mnie. Jak masz w jedną stronę bilet, to nie wracasz. Ona chciała mnie, potem nie, bo nie miałem planu B. Jak spadałem, to nie spadłem i się nauczyłem latać. Nie, nie ma mnie, tam gdzie byłem nie ma mnie. Jak masz w jedną stronę bilet, to nie wracasz.
Mega spoko kawałek. Mega spoko kawałek i uważam, że bardzo fajne dopełnienie featuringowe, fajnie, że powstał taki kawałek właśnie z rąk Pezeta, fajnie wymyślił generalnie, kogo zaprosić na ten numer, dobra, dobra idea stała za tym wszystkim. Co do brzmienia, bardzo, wiecie, hip-hopowe, oldschoolowe, powrót w czasie i też ostatnio powtarzałem, ostatnio jak Aaron Crooks, Mata i Bajorson wypuścili kawałek razem, też tam był taki sznyt hip-hopowy i czułem w tym wszystkim nostalgię. Czy w tym czuję nostalgię? Kurczę, raczej bym się kłócił, raczej nie czuję nostalgii w tym wszystkim. Jest oczywiście nostalgiczny brzmienie, nostalgiczny beat i powrót do przeszłości, jeżeli chodzi o to wszystko. Jakby zamysł jest nostalgiczny, ale czy <clears throat> czuję taki powrót w czasie, jakby cofnął się o kilka lat do tyłu? Raczej nie, raczej zaryzykowałbym stwierdzenie, że jest to hip-hopowe brzmienie, hip-hopowy klimat w wydaniu nowoczesnym. Bardziej ku tej stronie bym zmierzał, że nie wróciłem się w czasie słuchając tego numeru, tylko po prostu usłyszałem nową odsłonę klasycznego stylu, którego znałem wcześniej, który nie powoduje u mnie jakiejś większej nostalgii. Tak mi się to wydaje. Widzowie, dajcie znaka, co myślicie o numerze, dajcie znaka, co myślicie o reakcji, zostawcie oczywiście wasz feedback w komentarzu. Wielkie pozdro i życzę wam miłego wieczorku. Widzimy się jutro na kolejnych odcinkach. Wielkie pozdro, ja tracę głos i też dlatego nie nagrywam dzisiaj. Pozdro.